Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, z tej strony Ania, witam się z Wami ponownie na moim kanale. E, I witam się ja i witam się Gercio, <laughs> jak już zresztą widzieliście przed chwilą, e, jest oczywiście koło mnie, zawsze kiedy tylko kamera się włącza. Spędzimy sobie dzisiaj wspólnie czas, wybieram się na plantację, na plantację, do plantacji, chyba na plantację, na plantację em, borówek. E, tak, jest już końcówka lata, więc w ogóle mam nadzieję, że jeszcze coś tam będzie, ale niby dwa tygodnie e, ma jeszcze być. E, już teraz w sumie borówek tak w sklepie są, ale są dosyć też drogie. No zobaczymy, jak będzie na tej właśnie bioplantacji. Można tam albo kupić sobie um, borówki, albo można je sobie samemu zbierać. O, także jest misja, że będziemy je sobie właśnie sami zbierać. Z tym, że już zrobiło się ogólnie popołudnie, bo rano niestety padało. Także mam nadzieję, że nie będzie tam jakiegoś błota i tak dalej, bo jeżeli będzie, no to, no to nie będziemy tego zbierać, no bo no tak trochę niefajnie, wiadomo. Ale wtedy sobie po prostu je kupimy. Sama jestem ciekawa, jak tam jest, nigdy tam jeszcze nie byłam, a jest to niedaleko właśnie od miejscowości, w której mieszkam. No i takie, wiecie, bioborówy, spoko sobie, nie wiem, kupić większą ilość, bo za chwilę ich w ogóle nie będzie. No i wiadomo, można zamrozić, e, chcę zrobić z tego też marmoladę, e, dżem borówkowy. Także no mam nadzieję, że uda mi się jak nie chociaż je zbierać, no to może chociaż jeszcze kupić e, właśnie i zobaczymy. Sama, sama jestem ciekawa, pokażę Wam. E, I co, śmigam tutaj, żeby się wpasować w naturalne klimaty. To śmigam w mojej stylówce, czyli spodnie, które kupiłam sobie na wyprzedaży i chyba Wam je pokazywałam. Albo nie pokazywałam, bo mam <laughs> w zamiar nagrać właśnie film pod tytułem Nowości w szafie, także są to takie spodnie. I do czego jest góra, którą kupiłam już jakiś czas temu, więc tą górę na pewno widzieliście, w jakimś już mierzymy. Ale właśnie te spodnie z tym fajnie tutaj robią komplet, spodnie są z lnu, góra jest taka dopasowana, to w ogóle jest body, ta góra i ją już kupiłam, tak jak mówię, jakiś czas temu. Natomiast właśnie spodnie kupiłam na wyprzedaży, były też inne kolory, są naprawdę fajne, trochę się gniotą, no bo to jest, to jest len jednak, mimo wszystko, no wiadomo, len się gniecie.
E, I ogólnie ja w spodni w H M-ie rzadko kiedy, rzadko kiedy je zostawiam, bo rzadko kiedy mi pasują. A te mi pasują, także spoko. One w ogóle są dosyć duże, w rozmiarze L, ale chodzi mi o to, że długościowo mi pasują. Zrobił się z tego fajny komplecik z tą górą. No i pogoda, tak jak mówię, troszeczkę się trąbała. I ostatnimi dniami było ładnie, pięknie i w ogóle super. No a standardowo, jak ja mam wolny dzień i chcę sobie coś zaplanować, no to oczywiście pogoda jest tak jak w ostatnim zresztą vlogu, było dokładnie tak samo, deszcz i tak dalej, no ale wiecie, no tak jest moje szczęście, ale to nic. Najważniejsze, że nie pada, teraz nie pada i ma nie padać już, więc e, może, może coś się tam e, uda zebrać. Fajnie by było, taka wiecie, satysfakcja, zebrać sobie sami. Mm, no zobaczymy, zobaczymy, czy się uda. Także tak, tak wygląda stylówka, e, do tego buty, albo kampusy, albo trampki i, e, i śmigam. I pokażę Wam, jak to będzie na tej plantacji. Odwrócę się może, żebyście mnie widzieli. Przypnę sobie gdzieś tutaj ten mikrofon. Oczywiście udało nam się dojechać. Pokażę Wam zaraz ten wielki sad e, z tymi borówkami. Ale oczywiście, co się okazuje, że jest zamknięte. Także miało być otwarte do siedemnastej trzydzieści. Specjalnie się wybraliśmy. E, no i oczywiście dzisiaj jest napisane, dzisiaj zamknięte. E, szkoda, bo tak delikatnie pokropuję, ale to by nie przeszkadzało, myślę, w ogóle. E, no i tak wiecie, no fajnie tutaj widać te, te, pokażę Wam, jak to wygląda.
To są właśnie wielkie jakby tutaj sady z tymi borówkami. No, ale tak jak mówię, niestety wszystko zamknięte, te krzewy są mega wysokie, więc myślę, żeby to się naprawdę fajnie zbierało, bo nie trzeba by było, wiecie, mega się jakoś nachylać przy ziemi, czy jakieś małe krzaczki i to się ciągnie i ciągnie tam aż do samego e, końca. Także koleżanka mi właśnie mówiła, że tutaj e, jest naprawdę ogromny, ale aż tak ogromnego sobie tego nie wyobrażałam. Następna osoba właśnie przyjechała i no, niestety, tak jak widzicie, jest zamknięte, także mogę jedynie tutaj stanąć sobie i zrobić sobie zdjęcie, że dojechałam. Marmolady nie będzie, dżemu nie będzie, mrożenia nie będzie. Może uda mi się za rok i wtedy nagramy sobie borówkowego vloga za rok. <laughs> No nic, śmigam w takim razie, może kupię sobie po prostu borówki w sklepie. Jedyny plus jest taki, że chociaż jest to w lesie, więc można się przejść kawałek po lesie, fajnie pachnie tutaj drzewkami, także no to jest chociaż plus tego, że można sobie zrobić spacer, jak jest zamknięte. Tylko czy ten spacer wyjdzie, to też nie wiem, bo nie padało w ogóle, teraz znowu kropi. Ale to ładnie pachnie, czuję się tutaj, o, lampa się zapaliła, czuję się tutaj jak nad morzem. Wiecie, kojarzycie te ścieżki takie, jak dochodzisz do morza i właśnie fajnie tak e, pachnie tymi, tymi drzewami, tymi świerkami, tym wszystkim e, i tym takim piachem, właśnie leśnym piachem, takim miękkim piachem. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, no ale o to mi właśnie <laughs> chodzi. To właśnie takie coś czuję, więc trochę się czuję, jakbym szła ścieżką i za chwilę miałoby się pojawić tutaj gdzieś morze. Gorzej będzie, jak mi dzik wyskoczy. Witam w nowym dniu. Śmigam do Action. Zobaczymy, czy w Action jest coś nowego, fajnego. Już wczoraj nie wróciłam, um, ale za to jestem dzisiaj i zobaczymy sobie w tym Action, czy coś fajnego znajdziemy, jak to w ogóle wygląda. Ostatnio mi się różne fajne nowości wyświetlały na TikToku, więc może będzie coś fajnego, ciekawego do domu, może już trochę coś jesiennego. Wczoraj zresztą, jak widać było, już pogoda była taka dosyć jesienna, także śmigam i zobaczymy sobie i wejdę jeszcze do D M-u. Chcę zobaczyć te właśnie róże z róże z Nyxa. Z Nyxa, no i szukam też jeszcze właśnie olejku do ust. Zobaczymy, może coś fajnego będzie, kosmetycznego. Zawsze dobrze wiedzieć, co tam w trawie piszczy, jakie tam te nowości są, czy są fajne, czy, czy nie bardzo. No, a na razie zobaczmy sobie, może coś fajnego będzie w Action, także śmigam i jeśli uda mi się nagrać, jeśli nie będzie aż tyle ludzi, a myślę, że będzie, no bo dzisiaj jest weekend, no to y, myślę, że będzie trochę ludzi, ale jakby nie było, no to spróbuję nagrać chociaż jakieś małe przebitki.
Chyba mi się ta dynia, ale jest tylko jedna. W tym kolorze. To są takie pufki do siedzenia, takie hokery. Też całkiem spoko, w dwóch kolorach. Mi by akurat ten pasował. Nie mogłam tam za dużo nagrać niestety w tym Action, bo tak jak właśnie przypuszczałam, był po prostu ogrom ludzi. I co chciałam coś powiedzieć, to wiecie, ktoś przechodził, ktoś coś mówił, więc nie bardzo tam byłoby w ogóle coś słychać. Co mi się w tym Action e, ogólnie podobało, to podobało mi się właśnie ta pufa, ale ostatecznie jej nie wzięłam, bo mówię, gdyby była ona pokazana em, wielkościowo, tam były oczywiście wymiary napisane, można by było sobie wyobrazić, ale no chciałabym ją zobaczyć, jak ona by wyglądała złożona, nie było żadnego przykładu, więc mm, mówię, dobra, mm, nie będę tego brała w ciemno, no, ale pokażę Wam, co mam. O, Gerciuś. Gercio przywitał się ze mną i teraz poszedł znowu spać. W każdym razie pokażę Wam, co mam i pokażę Wam, co kupiłam w D M-ie. Czekajcie. Muszę tutaj wyciągnąć to z mojej magicznej torby. Kupiłam cztery rzeczy kosmetyczne. Już Wam pokazuję co. Gloss, lip oil, olejek do ust kupiłam marki Essence, ale ten jakby czarny i tutaj niech się nie przerażą. Moje kochane, które nie są jakby aż takimi makijażowymi duszami, to się nie przeraźcie. Ja zaraz Wam pokażę e, taki czarny. Nie, on nie jest taki czarny. Już Wam zaraz pokażę swatch na ręce, e, jak on wygląda. Mogę go od razu dać na usta nawet, bo po prostu ten olejek pokazywałam Wam już ostatnim razem. Kupiłam go w tej jasnej wersji i ja po prostu te olejki, no uwielbiam. Można je używać naprawdę na okrągło. On tak wygląda na ręce. On jakby będzie przyciemniał. Aczkolwiek widzicie tutaj, że to nie jest jakiś super e, mocny, e, czarny, tak jak to się wydaje w opakowaniu, natomiast to, to jest konturówka, której nie mogę totalnie zmyć. Drugą rzeczą, którą mam, to jest ten właśnie róż z N Y X-a.
N Y Xa uwielbiam, jeśli chodzi o kosmetyki, to go bardzo, naprawdę bardzo lubię. I ja już go troszeczkę przetestowałam w drogerii. Były cztery, cztery tutaj rodzaje. On jest teraz zamknięty. E, zaraz postaram się to jakoś otworzyć, tylko nie wiem, czy mi się uda jedną ręką. Chwila. Mega. W ogóle tak pięknie pachną te róże. Właśnie nie wiedziałam w D M-ie, czy to te róże tak pięknie pachną, czy po prostu coś tam tak pięknie pachnie. Ale to te róże tak pięknie pachną i ja go wzięłam w odcieniu zero osiem. Och, ale pachnie. Już Wam pokazuję kolor tego różu. Ma w ogóle tutaj taką mozaikę. Ładnie jest to zrobione. Jest mocno napigmentowany i nałożyłam go już nawet teraz trochę na policzki, w sensie w drogerii trochę na policzki. Wygląda w ten sposób. Tylko że ja już wcześniej i tak miałam inny róż pod spodem, także to aż tak ym, nie widać teraz, ale są mocno, mocno napigmentowane. Cztery kolorki, był jeszcze jeden taki w ogóle, wiecie, Barbie, ym, Barbie kolor, ale jego nie wzięłam, e, bo stwierdziłam, że już w sumie ostatnio kupiłam ten z Essence i on też jest właśnie coś podobnego i ten kolor jest mocny, jest wyrazisty, tak jak ja zresztą lubię. E, mocny ogólnie róże, ale nie jest e, taki właśnie mocno chłodny, bym powiedziała. No i jest też e, rozświetlający ogólnie. On jest e, taki, w ogóle ma konsystencję, on jest prasowany, to nie jest mokry róż kremowy. W ogóle tam było właśnie napisane, że on ma jakiś ekstrakt z mango i też właśnie oczywiście masło shea. Także spoczko. Co jeszcze wzięłam i co muszę teraz, totalnie muszę to teraz zobaczyć z Wami, to jest konturówka, ponieważ do tej konturówki nie było niestety testera. Tak, i to jest konturówka zero dziewięć, też N Y X. Te konturówki już znam, ale nie mam tego koloru, nigdy nie miałam też tego koloru, także już to sobie patrzymy. I to jest właśnie taki odcień, odcień z osiemset dziewięć tej konturówki, no i zaraz zobaczymy, jaka ona będzie. Mam nadzieję, że to będzie tak, uff. To jest coś takiego, co ja chciałam. To jest e, ciemny brąz, padający lekko właśnie wiśniowy. Taką konturówkę właśnie chciałam, już Wam pokazuję, to jest ta konturówka. To będzie dobre kombo, myślę, że to będzie fajnie wyglądało. No i ostatnia rzecz, którą jeszcze mam, to jest też właśnie taki błyszczyk z N Y Xa. Błyszczyk z N Y Xa. To jest ten Butter Gloss, ale właśnie w wersji Bling. Oczywiście jest cały poklejany taśmami.
Także piękny brąz i on w ogóle ma właśnie też drobinki, także no jestem ciekawa. Tak, mogę go teraz troszeczkę nałożyć, ale już jest teraz tyle nawalone po tym olejku, że myślę, że i tak już nie będzie nic widać, ale e, spoko. Na pewno wrzucę jakąś rolkę, gdzie będzie można to zobaczyć. E, a teraz zrobię sobie tylko szybko pierogi i zaraz wracam. Są i one, moje pierogi. Notabene pierogi z serem i z jagodami, bo oczywiście nie robiłam ich sama. Skoro nie było mi dane zbierać tych borówek, to chociaż zjem sobie pierogi z jagodami tak w tym klimacie. No gdybym miała te borówki, to pewnie bym sobie je zblendowała i bym sobie je fajnie jeszcze polała te pierogi tym, tym takim sosem. A tak no polałam sobie po prostu masełkiem. Życzcie mi smacznego, ja życzę Wam smacznego, jeśli coś jecie. A już naprawdę e, mój żołądek krzyczy, daj mi jeść, daj mi jeść, bo no takie trochę chodzenie i tak dalej, to wiadomo, że człowiek trochę jednak zgłodnieje, nie? Tak sobie właśnie tutaj leży moja mała kuleczka koło mnie i coś nie ma zamiaru dzisiaj chyba wstawać. I sobie trochę poodpoczywa. W końcu kocie życie, no to wiadomo. Nie no, fajnie byłoby mieć takie życie, nie? <laughs> Zaraz Wam jeszcze jedną rzecz pokażę. I będą to buty, i będą to zamienniki samby, które mi przyszły. Mm. I właśnie się zastanawiam w sumie, czy je sobie zostawić. Tak znowu buty. W sumie ostatnim razem też zamawiałam buty, no ale to było kilka, tro- trochę więcej rzeczy z H and M-u i faktycznie chciałam mieć sandały, aczkolwiek teraz, e, tak jak mówię, mam obsesję na e, punkcie właśnie e, wiśniowego koloru i po prostu chciałabym mieć takie właśnie bordowo-wiśniowe buty, stwierdziłam. I jednak stwierdziłam, że właśnie znalazłam też właśnie specjale, mm, ale potem mówię, kolejne buty Adidas zamawiać, no w sensie wiadomo, że te buty są zarąbiste i tak dalej i są ładne, no ale one też trochę kosztują i tak um, hmm, mówię, dobra, zobaczę, czy jest może coś fajnego, może jakieś inne fajne bordowe buty właśnie. No i znalazłam i już Wam pokazuję, jak one wyglądają. <laughs> Muszę wstać, ja strasznie mi się nie chce. Ogólnie to są buty ze Stradivariusa i myślę, że mogą znaleźć się ich właśnie tutaj e, zwolenniczki. Myślę, że może się komuś podobać. No czyż one nie są mega? Okej. Są zupełnie inne. Nawet nie idzie tego w żaden sposób połączyć z marką Adidas, że to jest jakby, e, nie wiem, może podróba czy coś, no bo, no bo one mają zupełnie inne logo w inną stronę. Mają dwie, a nie trzy te jakby paski z boku, no i są właśnie te paski w ogóle, jak widzicie zresztą wy, wygięte w różne strony, plus tutaj z tyłu jest też jeszcze takie coś, takie właśnie taka, taka guma i w butach właśnie Adidas tego nie mamy. No i nie ukrywam, że bardzo mi się one spodobały i dajcie znać, co właśnie o nich myślicie, no bo cena jest trzy razy niższa niż Adidas jednak, więc nie wiem właśnie, czy byłby sens znowu brać te Adidas. Um, a nie ukrywam, że po prostu bardzo, bardzo podoba mi się ten kolor. Boski jest ten kolor. Czekajcie, odłożę na ziemię i podam Wam kod kreskowy, jakby mm, się komuś spodobało. Łapcie e, kodzik. No, kamero, wyostrzysz? Nie wyostrzysz? Kamera chyba mi tego nie wyostrzy, powiem Wam, coś nie chce wyostrzyć. No dobra, kamera nie chce mi coś tego wyostrzyć, więc po prostu postaram się znaleźć te buty na Stradivariusie i podlinkować Wam w opisie. Ustawiłam je teraz typowo w słońcu, znaczy w sensie w świetle dziennym, nie w słońcu. No i po prostu patrzcie, ten kolor jest naprawdę fajny. On, no, no nie idzie, po prostu to jest kolor top. Zimą, modne też w tym sezonie, na jesień to będzie zamsz, no i one są właśnie też super, że są zamszowe. I właśnie chciałam mieć albo torebkę, albo buty w takim odcieniu. Torebkę mam tą czerwoną pinko, co też się trochę łączy z tym, z tym właśnie kolorem, co już Wam pokazywałam wcześniej, dlatego stwierdziłam, że właśnie skuszę się na buty, że odpoczywam teraz. Włączam sobie serial. Na okrągło oglądam Wikingów. <laughs> Muszę dogonić mojego męża, bo on już oglądał wcześniej Wikingów. Po prostu, no, jestem, jestem tym serialem mega <laughs> zachwycona, w sensie bardzo mi się podoba. Jest to taki właśnie serial, no żeby nie mówić epicki, no to powiedziałabym, że jest to taki serial, który naprawdę zapada w pamięci i można polecić każdemu z nie z odcięciem ręki, ale po prostu można polecić każdemu. Na razie myślę, że się oddalę właśnie na mały relaks. Buty widzieliście i tak, no, także na razie to wszystko i no, śmigam, odpalam sobie ten serial i będę chillować dalej. No dobra, oczywiście nie zrobiłam tego ciasta wczoraj, tak jak miałam w planach, także witam się z Wami w nowym dniu, witam się ja z moją maczą. <laughs> No tak, mam nawet teraz zwyczaj, staram się pić maczę. E, słyszałam, że właśnie dobrze oczyszcza, działa siedem razy. E, znaczy w sensie interesowałam się już o tym wcześniej, ale nigdy tego nie próbowałam, bo e, tak się zastanawiałam, że sko- sko- matcha ma ogólnie działać jako siedem razy siedem razy filiżanka zielonej herbaty. Ma być w sensie siedem e, filiżanek zielonej herbaty jest w tej jednej maczy. No i ja się tym właśnie interesowałam, ale zawsze sobie tak myślałam, że skoro zielona herbata ma lekko taki gorzkawy posmak, piję ją od czasu do czasu, bo jest też wiadomo zdrowa, no to jak będzie smakowała ta właśnie matcha siedem razy? siedem razy jakby ta zielona herbata, no bo od razu jakby autentycznie wydawało mi się, że będzie to gorzkie i pokażę Wam, jaką ja mam. I kupiłam sobie w T K Maxie taką matchę, organiczną matchę, e, jakiś właśnie taki proszek, to wygląda tak w środku. No i oczywiście już na dzień dobry było tutaj połowa pudełka, także nie wiem po co takie marnowanie po prostu jakby miejsca w mojej szafce, no bo tu naprawdę to pudełko jest takie, a tutaj było dotąd od razu tej matchy, ja wypiłam ją jak na razie z trzy, może cztery razy. Także no, no ale w każdym razie jest w T K Maxie dostępna i kupiłam sobie i powiem Wam, że całkiem spoko i faktycznie to działa też pobudzająco, tak jak kawa. Mm, czuję się potem, wiecie, tak, no i tak jak po kawie rano, czuję się tak, takie uderzenie tej jakby e, kofeiny, e, otworzenie oczu i widzenie świata na nowo. <laughs> No dobra, robię teraz właśnie pseudo cynamonki, czyli nie miałam robić ciasto, a ostatecznie zdecydowałam się, że znowu zrobię cynamonki, w sensie ostatnio robiłam te pistacjanki, ale teraz będą znowu cynamonki, także zabieram się tutaj za robienie ciasta. W sumie to już właśnie jestem w trakcie, czekam aż mi rozczyn urośnie, no i będziemy sobie tutaj zawijać nasze rollsy. Tak, i oczywiście muszę zjeść jeszcze sobie śniadanie, bo jeszcze też nie jadłam. Czy jeszcze nie jest idealne awokado? Mniam. Wygląda jak duża tortilla. <laughs> Całkiem nabita. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaraz wylądują w piekarniku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wyglądają jak wyglądają. Ale ja ostatnio robiłam właśnie z pistacjami, to też tak wyglądało, więc mam nadzieję, że mimo wszystko wyjdzie to o, ładnie. Zobaczymy, jak wyskoczą z piekarnika, jak będą wyglądały. A ja teraz idę brać firany.
Dobra, wyciągam e, z piekarnika moje pistacje, nie pistacjanki i nie cynamonki, tylko w sumie e, można je nazwać malinianki. Jak widzicie, e, w klimacie malinowym e, też się ubrałam, e, a tyle tego, że zaraz musimy śmigać e, i dlatego e, muszę już je wyciągać, więc zobaczymy, e, co z tego wyszło i czy w ogóle coś z tego wyszło. Tadam! Tak jak myślałam, że wyjdą i wszystko ładnie wyszło. Zapo- Pachną naprawdę smakowicie. Ach, jeszcze ciepłe. Trzymałam je teraz jeszcze w otwarte, z otwartymi drzwiczkami. Myślę, że może to być spoko kombo masło orzechowe, lekko słone z tym słodkim dżemem i kwaśnymi malinami. Także mamy tutaj e, idealne połączenie smaków. <laughs> No dobra, i nie muszą ostygnąć. Potem sobie spróbujemy e, i robiłam już z tego przepisu dwa albo trzy razy cynamonki, które nie są cynamonkami. No więc mam nadzieję, że wszystko ładnie wyjdzie i myślę, że już się teraz pożegnam. Albo może jeszcze wrócę, ale gdybym nie wróciła, to dziękuję za, za spędzenie wspólnie czasu. No i życzę Wam pięknego dnia, dobrej nocy i miłego wieczoru. Pamiętajcie o subskrypcjach i o łapkach w górę. No i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!